Dobra, chwilę zatrzymamy się tutaj na kwiatach, bo czemu nie? I narcyz, nie, hiacynt w koszu 13, natomiast tutaj ten narcyz za, o ten, za niecałe 3 zł. 3 cebulki. Dobra, jeszcze może zobaczymy tego. O, ten niecałe 13 w takim koszyczku. Dobra, także witajcie. O, tutaj jaki zajączek z kwiatem. Też bardzo ładny. Także witajcie w drugiej Biedronce. Kontynuujemy przegląd wielkanocny. No i co? O, dobra, chodźcie. Jest i bukszpan, jak widzicie, cena atrakcyjna. W takiej żółtej folijce i w zielonej. Dobra, no to co? Lecimy. Kolejny pierdut, jak widzicie. Także podnoszę to, czego nie było w poprzedniej Biedronce. Jak nie widzieliście poprzedniego przeglądu z Biedronki, to zapraszam. Przegląd jest podzielony, ale to jest przegląd z tego samego dnia, czyli z 9 kwietnia. Także bardzo świeżutki, na bieżąco. Zaraz sobie zrobimy podgląd na ceny, bo jak wiecie, tutaj produkty nie mają cen, żeby można było podawać. O, tu taki kurczaczki. O i zobaczcie, tak samo jak w zeszłym roku. Teraz widać, jak ten asortyment w Biedronce różni się. Tutaj bardzo mało ozdób wielkanocnych, a w tamtej Biedronce, no jejku, od groma. Chyba że to już ubrane, wyprzedane. No nie wiem, może. No i kolejna półeczka, ale znowu kurczaki. A nie, dobra, jest palemka. No, ile tych kurczaków można pokazywać, no. Nic takiego konkretnego, ale ta palemka ładna. Ceny nie widzę, także no, nie podam. Znacie, napiszcie w komentarzu. No i o, może to jeszcze. No to było też w zeszłym roku, pamiętam. O, a tu? Nie, to może nie. No i jeszcze takie kurki. Słuchajcie, nic tu więcej wielkanocnego nie zobaczymy, więc przyszłam na konkrety. Zobaczymy sobie cenę babki. Tutaj jest babka z polewą. 17,99. Ciasto cytrynowe 4,90 i polecimy do kolejnej Biedronki. Może tam coś znajdziemy jeszcze takiego fajnego, wielkanocnego. A babka w polewie 8,99. No i zobaczcie, jest baranek wielkanocny za 5,90. Ładny. No, także co? Lecimy do kolejnej Biedronki, co?
Zobaczymy tutaj jeszcze, o, takie malutkie babeczki. No dobra, słuchajcie, dotarłam, jestem już w Biedronce numer 3 i od samego wejścia witają mnie takie kolorowe maskotki, zobaczcie. Trochę tutaj jest ciemno, także ten obraz taki ciemny troszeczkę będzie, ale to nic. Śliczne te maskotki z takimi kolorowymi <laughs> jajeczkami, czyli i przytulanka, i coś słodkiego, dwa w jednym. Zobaczcie, jaki wybór. Także, oj, te jajeczka, jakie kolory ładne. Za taką maskotkę z jajeczkami musimy zapłacić niecałe dwie dyszki. Tutaj takie zestawy. Same słodkości. Trochę ciemno tutaj jest, bo taki zaułek, ale mam nadzieję, że będzie coś widać tutaj w takim koszyczku słodkości, lizaki. Dobra, to co? O, jeszcze taki kubeczek. One co roku są te kubeczki wypełnione tymi czekoladowymi zajączkami i jajkami. Wchodzimy na sklep, co? Zobaczymy, czy tam coś spotkamy fajnego. 7 zł taki zestaw jajeczek, a tutaj czekoladowe baranki, biała czekolada i biała z ciemną czekoladą. Dobra, wchodzimy do środka. Jejku, myślałam, że to jest pościel, ale słuchajcie, to jest obrus. 120 na 160, ale zobaczcie, te tulipany. No po prostu świetne. Naprawdę mega mi się podoba. Także w tamtej Biedronce no były obrusy, ale o, ten był, no nie? Tak, ten był. I czy tutaj coś jeszcze będzie innego? Tam są tulipany. Nie będzie, także no niesamowity. Ten wygrywa. Co myślicie? Napiszcie w komentarzu. To jest pościel, jest też cena 44 zł. Zobaczcie, to są banany. Taki żółty akcent. Ładna, no nie? 200 na 220, poduszka 70 na 80, dwie sztuki, bawełna i jeszcze w takim różu delikatnym, albo taka szarość. O, jeszcze coś takiego. Takie liście. Która najładniejsza? Napiszcie w komentarzu. I ozdoby wielkanocne, także dobra, zaczynam od samego dołu. Są koszyczki, takie wyścielane ładnym materiałem. Takie i jeszcze, o, różowe. O, jest koszyczek z zeszłego roku. Pamiętacie te kurki? Zachwycałam się tymi koszyczkami. <clears throat> Także no, powtarzają się te ozdoby, ale to nic. Tutaj takie jajo na drewienku. Ładne, co? Co myślicie? Z taką żółtą marchewką. Ale widzę coś tu jeszcze w pudełeczku. A to jest ten mech dekoracyjny. Pomarańczowy, ale jest też zielony. I coś białego. O, jakiś zajączek. Jakieś szklane jajo. A jest tu... A nie, dobra, myślałam, że to jest jakaś scena, ale nie. I co? Resztę znamy. Jeszcze dobra, takie jaja do pokolorowania. Dobra, lecimy z drugiej strony. Palma wielkanocna 5 zł, koszyczek 17, więc dobra, mamy jakieś ceny. Jak na koszyczki to myślę, że cena okazyjna. Rozglądam się już za palmami, ale nie widzę, ale oglądaliśmy w poprzedniej Biedronce, także możecie sobie przewinąć do początku filmu. I o, są wianki. Jest duży wybór wianków. Okej, może jeszcze jeden tutaj, o. O, tam jest ładny, co? Także zapraszam Was do poprzedniego filmu. Tam zaczynamy przegląd w Biedronce. Tu już jesteśmy w trzeciej. No i dwa filmy wstecz. Przegląd stokrotki, a tutaj -50%, pamiętajcie, od 8 do 10 kwietnia. Że wracając do poprzedniej myśli, przegląd stokrotki również na kanale. Bardzo fajne ozdoby wielkanocne i atrakcyjne ceny. Również przegląd gazet z Empiku, to wszystko taki przegląd łączony, przegląd kartek świątecznych, także zapraszam, dwa filmy wstecz. No i tutaj już takie ozdoby, których nie było w poprzednich Biedronkach. Także trzecia Biedronka, trzy Biedronki, dwie Biedronki za nami. <laughs> I co myślicie? No fajne. O, tutaj takie jajo. Podobne jaja są w Sinsayu. I podobne, tylko te same. No, zobaczcie, jaka fajna filiżanka. Już wychodziłam, ale po tą ofertę polecimy sobie do Biedronki outletowej. Tam liczę, że będą jakieś wyprzedaże <laughs> z tej kolekcji, także już Was zapraszam na taki filmik, ale to przyszły tydzień, jak znajdę trochę czasu. I zobaczcie, to się zatrzymałam, bo zobaczcie, jakie są torby, jaki Meksyk w ogóle, ja nie wytrzymam. <laughs> Takie. Jejku, jakie kolory, no nie? Co myślicie? Nie wiem, patrzę też za ceną, jest coś takiego.
Ale jeszcze, już Wam pokazuję, o, takie kolory. Jak ktoś lubi takie kolorowe rzeczy, no to teraz w Biedronce, proszę bardzo, która ładniejsza, piszcie. Słuchajcie, zobaczcie, co teraz można kupić w Biedronce. Pościel z motywem Van Gogha. No, niecodzienny klimat w sypialni to na pewno. 160 na 200 poduszka, jedna sztuka, 70 na 80. Ja kiedyś pokazywałam tą kolekcję w Rossmannie, także to jest cały czas dostępne. Możecie sobie odszukać ten filmik na kanale i tutaj zobaczcie, nawet jest piżamka. Słoneczniki Van Gogha, no <laughs> nie wytrzymam. Tu są jakieś ceny? Tak. Także sobie zastopujecie jak coś. No, <laughs> jestem zaskoczona. Naprawdę.